Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moje kochane klientki. Chciałam Wam pokazać sukienki, bo dojechały. Myślę, że najlepszym sposobem będzie pokazać je właśnie na mnie. Witam oczywiście z Centrum Mody XXL. Ja nazywam się Magdalena Olejnik i od lat już kilkunastu ubieram kobiety w dużych i bardzo dużych rozmiarach. Sukienka, która dojechała, jest dostępna na naszej stronie internetowej centrummodyxxl.pl. Rozmiary od 52 i to jest najmniejszy rozmiar, jaki występuje. Jeżeli ktoś by chciał mniejszy, oczywiście możemy uszyć na życzenie. Sukienki występują w rozmiarach obecnie na stanie, mamy nie mniejsze jak 120 w biuście. Tkanina mocno rozciągliwa, przy najmniejszym rozmiarze biodra mają 130, ale tak naprawdę do 145 wchodzą, ponieważ jak widzicie, sukienka ma bardzo dużą ilość tkaniny, która powoduje, że się pięknie układa i fajnie jest, wybierając sukienkę, zwrócić uwagę na tabelę rozmiarową, ponieważ tam sugerujemy rozmiary. Tak dla niewtajemniczonych albo tych, którzy będą oglądać mnie pierwszy raz, ja jestem osobą bardzo wysoką i mam 159 cm wzrostu. Także wszystkie panie, które są niezbyt wysokie, miejcie to na uwadze, ponieważ często słyszę, że sukienka długa to będzie bardzo długa. No zwróćcie uwagę, jak na człowieka takiego mocno wyrośniętego, na 159 cm wzrostu, no to ta sukienka sięga mi, akurat z butami jest idealna. Oczywiście to był żart. Przysłuchajcie się jeszcze raz temu nagraniu. Jeżeli chodzi o wysokie panie, w przypadku wysokich pań będzie to mniej więcej taka długość, gdzieś tak okolice kostki. Miejcie to proszę na uwadze, długość jest oczywiście w tabeli podana. Jak mogę Wam zaprezentować tą sukienkę, żeby to było krótko, praktycznie i łatwo. Sukienka jest z tkaniny takiej mocno nabłyszczanej, taka, jak widzicie, ona się mieni, ponieważ ona jest, ta tkanina jest z brokatem. I jeżeli chodzi o brokat, brokat zawsze należy wyprać, wypłukać i ona tak naprawdę już po pierwszym płukaniu powinna się potem już nie sypać. Trzeba mieć to na uwadze, ponieważ tak to właśnie jest, że brokat troszeczkę lubi się obsypać, dlatego należy ją przed ubraniem na wesele najlepiej przepłukać i wtedy ten brokat już się nie sypie. No to jeżeli chodzi o te rzeczy takie, co będą Was interesować, rękaw. Rękaw, jak widzicie, przed łokieć, tutaj przykrywający pelikany. Wydaje mi się, że to jest istotne dla kobiet, które mają większy rozmiar. Pasek jest ozdobny, pod paskiem jest gumka.
Dzięki czemu tak naprawdę nie ciśnie ta sukienka w talii. Szyta jest z klosza, więc jest duża. Ma tutaj rozporek, ale tak naprawdę tego rozporka nie widać, więc jeżeli będziecie chciały pokazać, że jest, no to musicie bardzo mocno ze swoim partnerem lub partnerką uskuteczniać tańce na środku sali i robić to tak zamaszyście. I wtedy będzie widać, że jest tutaj rozporek. Sukienka bardzo, bardzo klasyczna. Z tyłu klasyka, też ładnie tuszuje linię bioder, tutaj uda bardzo ładnie tuszuje, podbrzusze. Zwróćcie uwagę, że tutaj w tej sukience tak naprawdę nic nie widać, bo nawet jak się bawicie, to w tej sukience tak się to wszystko ładnie układa i się chowa. Zakładana. Dekolt możecie sobie same wyregulować. Może być on głębszy, może być on mniej głęboki. To, co sugerujemy, szczepić tutaj w jednym miejscu, jak już sobie zdecydujecie, na jakiej wysokości chcecie mieć ten dekolt, to go sobie szczepcie. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Sukienka występuje do 2 metrów w biodrach. Są rozmiary szyte różne. Teraz tak, chciałabym Wam pokazać to, co jeszcze pewnie Was zainteresuje. 569 zł kosztuje. Z bliska chciałabym Wam pokazać tą tkaninę, ponieważ ta tkanina jest taka mieniąca i to dzięki temu ona jest taka bardzo, bardzo efektowna. Występuje oczywiście kolor zielony, występuje kolor chabrowy, też piękny. No i kolor, który zawsze mówicie, że pasuje mi, jak przedstawiam różnego rodzaju stylizacje, kolor amarantowy. Chociaż pamiętajcie, że tak naprawdę kolor to jest kwestia indywidualna. Każdy z nas ma kolory, które lubi, każdy z nas ma kolory, które mu pasują, więc po prostu zostawiamy już Wam wybór. Jeżeli chodzi o kolory z ciemnych sukienek, to mamy inne modele. Z tego modelu obecnie nie będziemy szyły ciemnych, ponieważ jest lato, a latem raczej nam się sprzedają te jaśniejsze kolory. Jeżeli chodzi o sukienki brokatowe, jest jeszcze inny model sukienki brokatowej, czerwona na przykład, która jest już dostępna na naszej stronie internetowej. Więc jeżeli chcecie, możecie sobie ją zobaczyć. Chcę złapać, czy widać, że ona się tak mieni. Mam nadzieję, że się uda to złapać, że ona się tak mieni. Także jeżeli chcecie sukienki z brokatem, no to macie do wyboru czerwoną, taką butelkową zieleń, haber, no i amarant na chwilę obecną.
Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że jest bardzo dużo nowości w sukienkach i oczywiście jeżeli interesują Cię sukienki nie tylko takie, jak ja mam na sobie, ale też inne, zostaw komentarz, najlepiej ze słowem sukienka i sukienka albo sukienki i otrzymasz link bezpośrednio do strony internetowej, gdzie będziesz mogła sobie pooglądać sukienki, jakie mamy w ofercie. Oczywiście, jeżeli będziesz miała problem, to bardzo istotne, możesz się do nas zgłosić, podając wymiar w biuście, w pasie, w biodrach. Pas mierzymy w najszerszym miejscu, tutaj gdzie jest pępek, ale tak naprawdę jeżeli masz brzuch jeszcze bardziej gdzieś tam wystający, wyżej, niżej, podawaj ten wymiar najszerszy. Biodra też podajesz w najszerszym miejscu. Ja wiem, że to jest czasami trudne do zrozumienia, ale pamiętajcie, czym bardziej podacie największy wymiar swój, który macie w obwodzie, na styk, bez dodawania luzu, tym łatwiej będzie nam dobrać dla Was idealną stylizację, sukienkę, bądź też inny produkt, który chciałybyście kupić. Biust mierzony tak jak sobie stoisz, biust mierzony na styk, bez dodawania luzu. Możesz jeszcze, jeżeli nie umiesz sobie poradzić ze stroną, nie umiesz sobie poradzić z wyborem, jest tam za duży wybór i masz problem, po prostu napisz, że chciałabyś sukienkę na taką czy inną okazję i bez problemu postaramy się dobrać, podpowiedzieć, która stylizacja na pewno jest tą, która jest wygodna, na pewno jest tą, która sprawdzi się. Jeżeli chodzi o sukienki, no to mamy je od rozmiaru 46 do rozmiaru 66. Myślę, że chyba wszystkie informacje, które chciałybyście usłyszeć, to tutaj zawarłam. Jeżeli chodzi o szczegóły, o detale, skład, tkanina, opis, wszystkie takie szczegóły ja Wam mało kiedy mówię na tych filmikach, ponieważ te wszystkie informacje macie podane na naszej stronie internetowej. Po to je tam dodajemy, składy i opisy, żebyście sobie mogły na spokojnie doczytać. Zwróćcie uwagę, że my w większości kolekcji proponowanych wzorów to jest jakieś 99% to jest kolekcja naszych polskich producentów. Więc zwracamy głównie uwagę na jakość. Przede wszystkim zwracamy uwagę na to, żeby te tkaniny były efektowne, żeby długo Wam służyły. Zwracamy też uwagę na to, żeby modele były przystosowane dla kobiet w większych rozmiarach, a nie tylko, żeby były duże, bo to są Jakby dwie różnice, które między innymi należałoby tutaj wskazać, więc my raczej stawiamy na dobrą jakość tkanin, no i oczywiście na świetne kroje, które mają za zadanie wyszczuplić Wasze sylwetki, mają spowodować, że będziecie się czuły dobrze, że będziecie się świetnie bawiły w tych sukienkach, na przykład na weselu. No i to, co chciałabym Wam powiedzieć, że pamiętajcie, że my ubieramy tylko duże kobiety i bardzo duże, więc nie wstydźcie się, piszcie śmiało, a my postaramy się Wam doradzić i zrobić wszystko, żebyście były zadowolone. A póki co serdecznie Was pozdrawiam. No i tak na koniec jeszcze szybciutko Wam pokażę tą sukienkę, jak ona się prezentuje. Czyli widzicie, jest piękna, mieni się, cudownie można się w niej bawić, naprawdę robi wrażenie.